Siema! Święta, święta i po świętach. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas rodzinnie. Po raz ostatni już wesołych świąt, jeśli ktoś jeszcze dogorywa. A już wracamy do szachów. Rozpoczęły się Mistrzostwa Świata w szachach szybkich. Pula nagród to pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. No, śmietanka mm, szachistów tam gra, rzecz jasna. Carlsen, Firouzja, mm, Caruana. Jest to turniej systemem szwajcarskim, trzynastorundowy, od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego grudnia. I codziennie będę dla Was przygotowywał recapy, jak sobie Jan Krzysztof Duda radzi w tych rozgrywkach. Jesteśmy po, po pierwszym dniu, no to lecimy z recapem. W pierwszej rundzie niestety trafił na no, niekomfortowe kojarzenie, bo niby I M, niby Makarian, ale jest to znany zawodnik z chociażby Title Tuesdayów, gdzie no zawsze bije się o najwyższe miejsca w tym prestiżowym turnieju internetowym, więc no pechowo się złożyło, bo ma niski ranking na żywo. Głównie gra raczej przez internet. No i doszło do równej wieżówki, no ale Janek jeszcze walczy. Atak na dwa pionki, ale coś za coś. Dostał szacha, król się odsunął, pionek się podsunął, no bo jakby nastąpiło bicie, no to szach, król się odsuwa, bicie drugiego piona może nie, bo dostaniemy mata, ale po odsunięciu już ten pionek zostaje zbity i tu po prostu kolejne wymianki nastąpią i jest totalnie remisowa pozycja, więc wracamy do, do tego, co nastąpiło, czyli F pięć, no i wtedy już wybity został pionek z A sześć. <clears throat> Nie odbijamy od razu piona, bo wtedy jakieś wieża B sześć, po jakimś biciu dwa złączone piony już mogą być jakimś problemem dla wieży. Może kiedyś by były jakieś triki w postaci oddania wieży za piona. I czasem istnieją motywy, że dwa piony złączone dokładnie na szóstej linii wygrywają z wieżą. Ale do tego daleka droga tak czy siak, to również byłby remis. No ale w partii nastąpiło spokojniejsze wieża B dwa. Wieża B sześć, odsuwamy wieżę z linii A, bicie, A sześć, no i tutaj triczek ze strony przeciwnika, król E trzy. E, jakbyśmy zagrali losowy ruch, no to oczywiście mat. Prosta pułapka, e, więc król się odsunął, F cztery, dociśnięcie piona, jeden krok bliżej przemiany. E, król C dwa, e, atak na wieżę, wieża się odsunęła, no bić nie warto, no bo jest odbicie i w ogóle jest to wygrana czarnych. E, pionek spada, król jest zbyt daleko, więc e, czarne są w stanie ustawić tak zwany mostek. E, dlatego wieża C sześć z ciekawą pułapką, gdyż po biciu jest wieża C trzy i to białe wygrywają, bo jest szach i po odbiciu pionek jest po prostu e, bliżej. I jesteśmy pierwsi. Mm, dlatego nastąpiło B cztery, blokada punktu C trzy, no to kolejna pułapka, wieża D sześć. Z tą samą ideą, czyli po biciu wieża D trzy z szachem. Bicie, odbicie i pion ucieka.
E, w partii nastąpiło wieża C trzy z szachem, król się odsunął, wieża A trzy, powtórzenie posunięć. Janek już nie ma co robić, wszystkie sztuczki wykorzystał, więc się po prostu wrócił. Mm, no i przeciwnik niestety nie wpadł w tą pułapkę, więc król E dwa. E, nastąpiło wieża D cztery, szach, król się odsunął i bicie pionka z F trzy. Mm, nastąpiło wieża bije B cztery, co troszkę uprościło już pozycję. E, tu ciekawym trikiem, ciekawą próbą by było jeszcze A siedem. Jakby przeciwnik stwierdził, dobra, tu stoi pionek, można zagrać wieża A trzy, bronić od tyłu. No i ponownie spróbować zastosować tą sztuczkę wieża D trzy z szachem. E, I po biciu Kompek twierdzi, że jest to remis, no ale mimo wszystko mamy e, królową, więc jeszcze można coś tam pokombinować na niedoczasie przeciwnika. E, w partii jednak nastąpiło bicie, wieża C osiem, A siedem i tu jest ostatnia sztuczka, e, gdyż niby bronimy po-, pola A osiem, e, ale jakbyśmy zagrali na przykład król G trzy, żeby odblokować piona, no to białe wygrywają, bo mamy przesłonę. E, mamy przesłonę, mm, i ten pion po prostu by doszedł. Po biciu jest odbicie z dorobką hetmana. E, jednak Makarian dobry zawodnik i wieża A osiem po prostu zagrał. E, bronimy piona, król się podsunął, szach. Król musiał stanąć przed pionem, żeby uciec przed wszelkimi szachami. Podsuwamy króla, król idzie sobie do pionka. E, szachujemy, żeby jak najdłużej, e, królowi przeciwnika zajęło mm, odsunięcie się sprzed piona. E, stanęliśmy za pionem, no i król B sześć. Oddamy naszą wieżę za pionka przeciwnika, przeciwnik będzie musiał oddać wieżę za naszego pionka i tak oto skończyła się partia z dokładnością z obu stron powyżej dziewięćdziesięciu ośmiu procent na siedemdziesiąt trzy ruchy, więc po prostu no żaden, żaden z nich nie wypuścił ani przez moment, e, tej partii. No niestety ten turniej jest rozgrywany przez Janka pod banderą niekomfortowych kojarzeń, bo no ponownie trafił na zawodnika dwa pięćset, ale ponownie na zawodnika, który gra dużo lepiej niż ten ranking dwa pięćset, bo w pierwszej rundzie zremisował z Hikaru Nakamurą, co jak wiadomo nie jest za łatwe. E, Jednak Janek tu dość przyjemną pozy- pozycję sobie ustawił. Mm, Jest w równowadze, ma przewagę na zegar-, na zegarku, mm, no i ma skoczka w zamkniętej pozycji, a goniec przeciwnika strzela sobie w pionki ustawione, ustawione na białych polach. E, No i jak już odbiliśmy wszystkie mm, argumenty przeciwnika, no to czas się przestawiać. Mamy skoczka, więc chcemy znaleźć dla niego jak najlepszą pi-, placówkę, nieważne w ile ruchów tam dotrze. No i Janek sobie wybrał placówkę na F pięć, więc mamy hop, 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 hop. Cztery ruchy, można poświęcić tyle czasu, bo przeciwnik nie ma kontry. E, więc skoczek F sześć, hop, skoczek G osiem, skoczek E siedem, poświęcenie pionka, ale tylko na chwilę, bo tu mamy skoczek F pięć z atakiem na hetmana i atakiem na pionka. Więc mamy presję na punkt D cztery i również presję na punkt B trzy. Nie da się obronić tych dwóch punktów naraz. No i tutaj w końcu przeciwnik popełnia błąd, który na pierwszy rzut oka no nie wygląda na błąd, nawet wygląda na całkiem mądre posunięcie.
Mianowicie hetman E pięć z szachem zaproponował wymianę. Jednak po biciu i odbiciu teoretycznie ustawił sobie lepiej pionki. Ma jedną wyspę pionową, no a tutaj pionek z linii A będzie zasuwał. Ale figury przeciwnika są źle skoordynowane i ten goniec F trzy nie bardzo ma gdzie się ruszyć. Król nie może się odsunąć, bo jest bicie końca, więc te dwie figury są chwilowo do siebie przyczepione, więc goniec musiał się odsuwać. I wtedy skoczek D cztery, presja na gońca. Jeśli goniec by dalej uciekał, no to mamy wieża D trzy, fajny parasol ze strony skoczka założony, no i po prostu ten goniec e, upada. Mm, dlatego w partii nastąpiło goniec F jeden, co już wygląda nie najlepiej. A tutaj stoi pionek na polu F dwa, na czarnym polu, więc jest to target, którym chcemy się zainteresować. E, najpierw ustawiamy wieżę za pionkiem, to jest taki typowy motyw końcówkowy. Zarówno białe, jak i czarne chciałyby właśnie mieć wieżę za pionkiem, mm, tym atakującym, że tak powiem. Nastąpiło król G jeden, <clears throat> wieża A dwa. Już się skupiamy na pionku. Każde przesunięcie pionka w przyszłości no, nie jest za dobre dla białych, bo po prostu król wtedy jest całkowicie odcięty. Nastąpiło król G dwa z powrotem, przeciwnik trochę bez pomysłu. No i wtedy w zasadzie forsownie. Skoczek B trzy z atakiem na wieżę, wieża się odsuwa, skoczek C pięć atak na piona, pionek się odsuwa i skoczek E cztery jest broniony przez piona, no i jest atak na punkt F dwa, co już dawno było widoczne. A sześć, skoczek bije F dwa, wieża się odsunęła, skoczek G cztery, kolejna placówka broniona przez piona. Co więcej, jakby nawet chciał to zaatakować, no to jest mat w jednym. Więc król się znowu odsunął, król jest całkowicie odcięty. No i wieża A jeden, presja na gońca, jeśli król się odsuwa z tego związania, no to skoczek E trzy z szachem, bicie gońca. Pionek ucieka i tak skoczek E trzy na związaniu chcemy zdobyć figurę, no ale tego pionka trzeba się po prostu pozbyć. Jeśli król by się podsuwał, to i tak bijemy skoczkiem, doróbka hetmana, bicie, odbicie i wieżówka z dwoma pionami więcej, oczywiście wygrana dla czarnych. Nastąpiło od razu doróbka hetmana, bicie, goniec E dwa i po ruchu wieża A dwa białe się poddały, bo jest presja na gońca. E, goniec no może się jeszcze odsunąć na F trzy na przykład, no a wtedy po prostu sobie obronimy piona, po prostu mamy kolejną dobrą placówkę dla skoczka na F pięć. Przeciwnik nie ma totalnie kontry, Janek ma dwa piony więcej, no i słusznie przeciwnik się po prostu poddał. No ładnie wykorzystana przewaga przez Janka. Więc na razie półtora z dwóch. Kolejne skojarzenie z silnym, znanym zawodnikiem, bo Janek bardzo często się mierzy z Dawidem Parawianem, między innymi na Title Tuesdayach, jak komentuje te rozgrywki. Więc kolejne dość niekomfortowe kojarzenie, ale raczej Janek dość często wychodzi zwycięsko z tych pojedynków. No i tutaj to powstało po przyjętym gambicie hetmańskim, więc to jest generalnie dość remisowe na najwyższym poziomie, dużo rzeczy się wymienia, ale widać, że Janek na tym turnieju jest głodny.
Mm, głodny zwycięstw. No i tutaj zagrał wieża D trzy. Widać tu już y, jakieś wieża G trzy, atak na króla, jakiś goniec bije H sześć. No, okiem ludzkim widać, że tam są problemy. Kom-, Kompek to sobie wybroni, ale kompka e, się nie słuchamy. E, no i tu nastąpiła wywrotka, bo goniec bije C trzy. To był taki bejcik, mm, bo po goniec bije C trzy czarne sobie zaplanowały odbitkę i goniec E cztery. I teraz nie można zagrać wieża G trzy, bo po skoczek F pięć po prostu ta wieża jest praktycznie złapana. Mm, jednak to był taki bejcik, bo wieża po prostu się wróciła. A co się zmieniło? Już nie mamy dwóch odstających od siebie pionków na linii B i na linii D, tylko mamy dwa złączone silne piony w centrum, które zaraz po prostu ruszą i nie będą, i nie będzie co zbierać z czarnych. A ten pionek na linii A totalnie nie ma znaczenia. Jest zablokowany przez gońca, nawet jakby chciałby, nawet jakby chciał kiedyś się ruszyć. No i po prostu prędzej czy później i tak by upadł. Nastąpiło wieża C osiem, no i już czarne zaczęły się bać tego, tych pionków białych. Co więcej, Janek też dobrze zarządza czasem, co jest niespotykane <laughs> u Janka, ale, ale poprawił się w tym elemencie gry, więc to mi się bardzo podoba. C cztery, ruszamy dalej, goniec broni, więc fajnie. Skoczek F pięć, no to D pięć. Jest to niby błąd, a jednak ciekawa pułapeczka, bo po D pięć nastąpiło bicie i F trzy. Ten goniec jest złapany. W samym centrum goniec został złapany. Po prostu figura więcej. Nastąpiło skoczek H pięć. No to nawet się nie śpieszymy. Na razie goniec H dwa. Nie musimy tego od razu odbijać, szczególnie że goniec nam wisiał. Teraz w ogóle grozimy i wybiciem, i jakimś G cztery z potencjalnymi widełkami. No przeciwnik nie ma już co robić, więc wrzuca wszystkie figury do ataku. Hetman G pięć, szuka jakiejś kontry na królu. No to hetman D dwa. Skoro i tak zdobędziemy figurę, no to warto wymienić hetmany, to wtedy na pewno przeciwnik nie będzie miał żadnej kontry. Przeciwnik nie przystał na, na tą propozycję, no to czas odciągnąć tego hetmana, który broni skoczka, czyli H cztery. E, przeciwnik musiał wybić, no i wybicie skoczka. Goniec wciąż pod atakiem. E, goniec C dwa i po wieża D cztery presja na hetmana. Hetman się odsunął, bicie piona, jest groźba e, iścia pionem. E, goniec tutaj super strzela, mamy na czysto figurę więcej. E, przeciwnika figury są totalnie nieskoordynowane, no i Dawid po prostu się poddał. Też miał spory niedoczas w porównaniu z Jankiem, e, więc tutaj całkiem clean gierka dwa i pół na trzy. W czwartej rundzie niestety dead draw przez całą partię. E, nastąpiło A pięć, pionki się powymieniały. Mm, no i ładny ruch ze strony oponenta, czyli wieża C cztery. E, no, w zasadzie zmusił do wymiany wież, a skoczkówka jest oczywiście remisowa. Jeśli ktokolwiek miałby to grać na wygraną, no to tylko białe przy tym łańcuchu pionowym. No i tu po prostu Grzecznie zgodzili się na remis. Więc trzy z czterech. No i ostatnia partia pierwszego dnia ze znanym i jakże lubianym Hansem Moke Niemannem. No i jak widać po silniku, tu się już nic nie wydarzy, jest zero zero, pomimo przewagi jakości po stronie Janka. No to te pionki, każdy z innej parafii, dwa pionki mniej, więc to wszystko się wyrównuje. No i tutaj król się podsunął, atak na skoczka, skoczek się odsunął i C cztery. Genialne posunięcie, które zaważy o losach tej partii. Mimo że wciąż Kompek nie wie, o co chodzi, no to zobaczmy, co się działo dalej. Skoczek D siedem, wieża B trzy, próbujemy gdzieś tam wkroczyć, ale że tak powiem, to by nic nie dało, nie ma co tam atakować. Pionek się podsunął, wieża się wróciła z szachem, król podszedł do przodu, wieża E trzy i G pięć. Blunder. W takiej pozycji nijakiej, cztery minuty na zegarze i G pięć przegrywa partię. I od razu Janek to wypatrzył. C pięć. Ruch wykonany bardzo szybko, mm, taktycznie Janek jest bardzo mocnym zawodnikiem, no i teoretycznie pod dwie figury, to nie ma sensu. Ale z drugiej strony odciągamy jedną z tych figur i wtedy mamy mm, potrójną presję na pionka z E pięć i go zdobędziemy. No ale jak to? Odbijamy gońcem, jest atak na wieżę. Więc nie możemy tego zbić, no bo jest bicie wieży i wygrana czarnych, bez sensu. Ale po biciu mamy wieża bije E pięć. Tak źle są ustawione figury przeciwnika, że jesteśmy w stanie poświęcić jakość, bo po odbiciu wieża wchodzi do gry, jest atak na króla, na gońca i na wieżę. Jeśli król się odsuwa na D siedem, żeby bronić wieżę, no to bijemy gońca. Jeśli król się odsuwa na D sześć, żeby bronić gońca, no to bijemy wieżę. I w ten oto sposób Janek wygrywa z Hansem. Nastąpiło goniec F osiem, jeszcze ostatnie podrygi, no to goniec bije E pięć, król się odsunął. Zbicie kolejnego pionka, cały bastion, cała ob- obrona Hansa upadła. Bicie, odbicie, odbicie piona, wieża C trzy. Król się podsunął, goniec zaatakował pionka, pionek do przodu, wieża C cztery, atak na oba pionki naraz. Pionek się podsunął, kolejny pionek upadł, no i tak skubiemy do końca pionki wszystkie, jakie są w opcjach. Trzeba było jeszcze tutaj dokładnie pograć, no ale to już jest realizacja, którą Janek z zamkniętymi oczami byłby w stanie zrealizować, więc nie będę tego jakoś bardziej omawiał, żeby ten filmik nie był aż takim tasiemcem. A więc z pierwszego dnia Janek wychodzi z bardzo dobrym rezultatem cztery na pięć punktów, jest w tak zwanej szerokiej czołówce, bo jedynie chyba tam pięciu zawodników ma cztery i pół punkta i nikt nie ma kompletu, więc Janek nadal jest w grze. Trzymajmy za niego kciuki, zapraszam na kolejne recapy w dni kolejne. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał ten recap, czy było to zrozumiałe. Będę mega wdzięczny, jak cokolwiek pozostawicie po sobie, żeby rozkręcić ten kanał. Taktyczna łapka w górę, taktyczny komentarz właśnie, subik z dzwoneczkiem i do następnego razu. Elu!